Siemano moi drodzy, jest taki wiatr, że głowę chcę urwać, ale wziąłem ze sobą mikrofon. Jest już wieczór, jak zawsze, po godzinie dziewiętnastej, a ja lecę sobie na Sandvikę, szybciutko przejść z Noktą Legend. Zobaczymy, co wyjdzie. Was jak zawsze zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia łapek w górę i miłego oglądania. Jestem tutaj na tym dzikim polu namiotowym. Już pierwszy śledź, tam już jakiś namiot kawałek dalej. Ale no nic, staram się tym nie przejmować, tylko kopać. Dobra, tutaj w dołeczku chyba już widać rant monety. Tu mam go? Mam, jest monetka. O, ale straszny, straszny wycieruszek. Trochę już tu poleżało. pięćdziesiąt ore. Jak to na polu namiotowym, to jest już czwarty lub piąty. No i masa, masa, ale to masa jakichś metalowych kolorków. I póki co, na razie tylko jedna monetka. Ale jeszcze trochę tego placka tutaj zostało i najwyżej wejdę na plażę. No patrzcie, na samym wejściu takie sygnały. Takie oczko jakieś namiotowe. Stary, skorodowany kapsel. I tak naprawdę no mówię, że to jest przeszukana miejscówka po wielokroć i cały czas tu coś znajduję. Nawet jeśli chodzi o głupie śmieci, one dają po prostu przykład tego, że to wcześniej nie zostało przeze mnie wykopane. Expro. Jakiś chyba suwak, tak mi się wydaje. Znaczy suwak, ten, ten dziabąk, co się rozsuwa. Czyli w sumie chyba suwak. Patrzcie, po tamtej stronie Sandviki raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, z siedem namiotów, a po tej stronie tylko jeden. No okej, po tamtej stronie wychodzi więcej fantów, po tej stronie mniej, ale też wychodzą. Tutaj mi dość sporo srebra wyszło, a teraz wyszedł taki złoty śledź.
Tam jeden, a tu od razu drugi, więc mam dwa takie same. Złote śledzie. I od razu obok szpileczka czerwona. Kurde, śledzi już się dzisiaj nakopałem tak dużo, a tylko jedna monetka. No ale no tak jak mówiłem, czasami są i takie dni. Chociaż i tak uważam, że idzie bardzo dobrze, bo naprawdę sporo takich konkretnych sygnałów namierzyłem. W końcu coś, co nie jest śledziem, jedna koronka. Ale to już jest taka po denominacji, czyli nieaktualna, ale zbieramy, oddamy na złom. Teraz to był taki sygnał typowo na srebrną obrączkę. Taki mocny i wyrazisty. No i mamy kapsel po maku. Dobra, wpadła kolejna pięćdziesiąt ore, dziewięćdziesiąty ósmy rok, ale powiem wam, że nie wiem, jakiś jestem. Chyba, chyba będę uciekał do domu, bo jakoś nie za bardzo nawet chce mi się jeszcze kopać. Tak jakoś, nie wiem, za gorąco chyba jest, szczerze mówiąc. Wiatr dzisiaj jest dość mocny, ale dalej i tak jest za gorąco. Jest dwadzieścia chyba sześć stopni teraz. Norweski grosik, czyli dziesięć ore. Klucz. Niby nic nadzwyczajnego, ale spośród śledzi paru, paru drobniaków i jakiegoś chłamu i tak, i tak to jed-, jednak coś. No i moi drodzy, czas do domu. Trochę rzeczy zostało znalezionych, wiadomo, to nie jest tak, że wracam na pustaka. Parę monetek, ale no nie ma nic specjalnego. Zero biżu i zero jakichś monet, które można by było wydać aktualnie w sklepie, chyba jedna korona. I tyle. Więc nie jest, nie jest najlepiej, ale najgorzej również nie. Stoję tam od razu przy śmietniku, więc wypróżnię torbę, zrobię szybkie podsumowanie i zobaczycie, ile śmieci za każdym razem się wyciąga. A ile jeszcze tam zostaje, to już jest druga sprawa.
Zobaczcie, pardwy biegają po krzakach. Ile ich jest? Całe stado. A? No. Dobra. Jestem, siadam tutaj. Piękna sceneria. Od razu obok i wysypujemy. Wysypujemy torbę. Od razu za mną jest śmietnik, więc wszystko to pozbieram za chwilę. I większość z tych rzeczy po prostu trafi do śmieci. No. A wy możecie zobaczyć, jaki jest właśnie tego przekrój. Tak to właśnie wygląda. Monety. Monety to tutaj. To jeszcze z ostatniego wykopu. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia śledzi. dwadzieścia śledzi, rozumiecie to? To jest zgroza. Naprawdę, bardzo dużo. No i w sumie tu nic takiego ciekawego nie widzę jeszcze, żeby się pochwalić. Tyle kapsli takich skorodowanych, starych. Różne takie jakieś tu odżarówki po świeczkach. To, to coś. O, tutaj jeszcze dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi śledź, dwadzieścia dwa śledzie. Takie coś. To chyba też w sumie do niczego mi się nie przyda. No i parę dziadostw, które właśnie teraz wylądują w koszu. Więc to na tyle, moi drodzy. Dziękuję bardzo za wytrwanie do końca i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, pozdro.